Dzień dobry, witam. Mm, Szybkie omówienie dzisiejszego dnia, ponieważ raczej już dzisiaj nie będę nic klikał. Ech, tak mi się wydaje. Mm, Raczej nie mam tutaj nic takiego. Nie widzę nic takiego do kliknięcia. Mm, Lecz miałem, miałem fajny, fajny, e, fajny setup. Fajny setup, który niestety troszkę, troszkę spie, spierdzieliłem, ale też wydaje mi się, że dobrze, że nie dostałem tego T P K, ponieważ y, mamy dziewiątą trzydzieści, tutaj jakieś szybkie pójście do góry, equal high to jest zrobione, zejście do dołu, nie zebrane żadne liquidity, tylko, tylko to internal, to liquidity nie zostało zebrane. Poszliśmy po previous session high. Tutaj mamy e, relatywne, równe e, high, co wydaje mi się, że jest możliwość, że pójdziemy po nie, ale e, ale e, zebraliśmy tylko tego high'a, zamknęliśmy się pod nim, następnie zinwersowaliśmy tego fair value gapa, co dla mnie było już e, tutaj mm, sygnałem do shorta. Miałem też, o, jak to idą, miałem sobie też tak e, w głowie to, że jest respect dziewiątej trzydzieści, respect true day open, e, respect true day open i e, e, ten S and P pięćset w ogóle nie doszło do, do um, N Y S E Open. Także mm, było to dla mnie jako takie S M T i inwalidacją tego trade'a było e, zamknięcie się e, nad tym, in, tym fair value bearishowym. E, nie dostaliśmy zamknięcia i dostaliśmy S M T M trzy, co było dla mnie e, po prostu sygnałem e, wejścia, że mam tutaj, dostałem S M T e, na, na trójkach tutaj, e, to wchodzę, tak? Mm. Było to dość ryzykowne ze względu na to, że trójka się jeszcze nie zamknęła, ale ze względu na to, że na, je, na jednej jedynce dostałem już S M T i na, i na kolejnej jakby było dopieszczone to S M T, że na jednej jedynce było S M T zrobione, no S M T na jedynkach było zrobione, potem się otworzyła trójka i jeszcze raz zrobili jakby już na trójce, no nie? Tutaj. Mm. Tutaj te dziewiąta trzydzieści siedem do dziewiątej trzydzieści dziewięć.
Tutaj zostało zrobione mm, S M T. Także wszedłem mm, i zaraz po zejściu do dziewiątej trzydzieści dałem stop loss break even. Dałem stop loss break even, e, dostałem to B, jak widać tutaj było, szpilę taką dostałem. No niestety zdarza się. I zaraz po tym dostałem e, take profit, a nawet jakbym przeciągnął, ale na pewno bym nie przeciągnął. E, maksymalnie można było dziewięć cztery R R z tego wyciągnąć. Co, e, co później zauważyłem, ja to odpaliłem na dużym Nasdaqu, a więc jakbym, odpal-, jakbym doszło mi to do tej pozycji, to bym miał bardzo duży zysk, bardzo duży zysk, bo ja zwykle na mikro y, odpalam pozycję, tak? Y, I nie wiem, czy tam na moim propie nie ma jakichś consistency rules i tak dalej, nie wiem, jest taka możliwość. Mm. Czego się jakby troszkę e, mógłbym obawiać wtedy, ale, ale ja jestem, jestem jakby zadowolony. Tutaj było bardzo ładne entry, dziewiąta czterdzieści pięć, e, zamknięcie się pod tym breakerem i entry z tego inwersa, śliczne, śliczne entry, naprawdę. E, tutaj naprawdę można było pocisnąć dużo i tutaj chyba nawet S M T stworzyli. Tak, to jeszcze S M T zrobili. Śliczne entry, śliczne entry. Mm. Ale ja już byłem wtedy zajęty, zajęty journalowaniem i nie, nie chciałem po prostu. Nie chciałem wymuszać. Lecz dodatkowo mm, paliłem pozycję na Ethereum. A, to pokażę na tym. Paliłem pozycję na Ethereum mm, przed, przed tutaj openem e, i podczas tutaj sobie zgarnąłem profit, dałem stop loss break even, to mi nie wybiło. Break even, tu jeszcze sobie zgarnąłem e, take profit i dostałem break even i poszli dalej, mm, o, dalej w górę. E, szkoda troszkę. Tutaj miałem te peki. Chciałem, żeby do tego doszli. Szkoda tego, szkoda, bo no bo zawsze boli break even taki, no nie? Dzisiaj trochę dzień break, no, dzień break evenów. I jeszcze kolejny trade. E, tutaj niestety ja E, Nie będę ukrywał, no po prostu po prostu się mm, pos, po, czytałem, co mentor po prostu pisze i, i stwierdziłem, że on ma rację. Jednak ja miałem rację. E, pisał, że, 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 że do shorta, tak? Tutaj średnia zakupu pięćset trzydzieści cztery. E, wszedłem zaraz po zaraz po e, zamknięciu się tej, e, tej świecy, czy tutaj wszedłem i jeszcze wszedłem w okolicach e, tego breakera, ponieważ e, in, e, wiadomo, że tutaj mi zinwersowali fair value, ale jeszcze chciałem, żeby po, z, e, chciałem dostać C I S D A, no nie? No i wyszedłem tutaj e, dziewięćdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć. No, gdzieś tutaj wyszedłem. No głupio, no mogłem sobie dotrzymać do tego T P K, bo miałem tutaj T P K e, pierwszego i, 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 i też chciałem po te, po te haje. Mm. No głupio, no mam kolejne lekcje, tak? Kolejne lekcje, szkoda, że to nie jest... E, dalej szkoda, że nie mam... Oj, przepraszam. Dalej szkoda, że nie mam e, payouta, dalej szkoda, że nie mam zdanego konta i nie mam e, fajnych pieniędzy z tego, ale wiem, że jeśli ja będę tak myślał, będę, e, będę właśnie myślał nad, nad tym, czy ja mam payouta, czy nie mam, to, to mi to tylko wydłuży, wydłuży mój czas y, nauki. E, kurczę, fajnie, znaczy fajnie, szkoda tego, no szko-, szkoda tego trade'a na N Q. E, jak ja bym miał, bo to obliczyłem około tysiąc siedemset dolarów, no to bym miał prawie zdane konto, no nie? To bardzo dużo. E, tak, no i... Ale ryzykowałem chyba sześćset dolarów, także to też jest troszkę dużo. E, no ale cóż, no, ta, takie, takie jest życie, kolejny dzień, kolejna lekcja. Więc idę przeczytać, poczytać książkę, idę, idę, idę zrobić parę rzeczy tutaj koło domu i tyle. Chciałem po prostu też to wyrzucić jakoś z siebie. E, chciałem to powiedzieć komuś, przekazać jakieś moje tutaj mm, przemyślenia i tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się udało tylko zielone trade'y. E, u mnie, u mnie albo, albo losy, albo stoję w miejscu, także Znaczy stoję, stoję w miejscu w, mm, w balansie, a w saldzie, ale wydaje mi się, że cały czas idę dużymi krokami do przodu e, wiedzą, także jestem nawet z siebie zadowolony. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mm, powodzenia, trzymajcie się, cześć.